W tym filmie miała być pierwsza jazda S R T-kiem, jakieś palenie gumy, sprawdzenie osiągów, a na koniec chciałem pokazać Ci, ile to wszystko kosztowało. Niestety nic z tego, bo jak wlałem wody do układu chłodzenia, pojawił się wyciek i to w takim miejscu, że bez kamery nie byłem w stanie go namierzyć. A cieknie z połączenia bloku z głowicą. Są dwie możliwości. Albo ja popełniłem gdzieś błąd, albo ta uszczelka jest wadliwa. Tak czy inaczej muszę zdjąć głowicę. Na szczęście nie muszę wyciągać do tego silnika. Zdejmuję kolektor, pokrywę zaworów, odkręcam wydech i wyjeżdżam z głowicą. Śruby wyjęte. I teraz, jeżeli wszystko jest odkręcone, to głowica powinna zejść. Graty na stole. Można zrobić mały rekonesans. Głowica w miejscu przecieku wygląda ok. Ciekło gdzieś tutaj i tutaj. Ale za to na bloku ewidentnie widać, w którym miejscu był ten przeciek. Tutaj jeden rdzawy nalot, a tutaj drugi rdzawy nalot. Więc ewidentnie to są te miejsca, w których był ten problem. Tylko nadal nie wiem, dlaczego był ten problem. Uszczelka nie wygląda źle. Nie wiem, muszę się zastanowić. Już wiem, co poszło nie tak. Mój błąd, moja wina. Założyłem uszczelkę głowicy odwrotnie. Powinna być tak, a była tak. Mało tego, nawet sobie zaznaczyłem. Nie wiem, czy tu widać L-kę. Napisałem lewa głowica tym znakiem. Ta uszczelka powinna być do góry, czyli do głowicy, ale założyłem odwrotnie. Zastanawiam się teraz, czy na kolejnej głowicy też zrobiłem błąd. Chyba będę musiał przejrzeć wszystkie filmy z tego składania i to zweryfikować.
Co dalej? Jest dosyć duża szansa, że nie będę musiał planować tej głowicy, tylko muszę ją pomierzyć. Nowa uszczelka. Teraz postaram się ją zamontować poprawnie. Składam i wracam do planu testu i palenia laka. Mam nową uszczelkę, głowica sprawdzona. Ostatecznie pojechałem z nią do warsztatu, który się zajmuje głowicami. Sprawdzili mi płaszczyznę, wszystko jest ok. Pozostało to zmontować i wracać do składania całej reszty. Prawie koniec tej nierównej walki. Jeszcze tylko wrzucę filtr powietrza i odpalam. Ok. Odpalone, pracuje równo. Teraz pozostało zalać płyn i zobaczyć, czy nie ma wycieku. Ale zanim naleję płynu, wymienię ten paskudny zbiornik na takie cacko. To tylko sto pięćdziesiąt złotych, a różnica w wyglądzie ogromna. Na pewno komora będzie wyglądała dużo lepiej. Wlałem niecałą piątkę, na pewno wejdzie jeszcze trochę, tylko całość musi się odpowietrzyć. Olej mam, płyn chłodniczy mam, można w końcu to nagrzać, więc wyjeżdżam na zewnątrz.
Po montażu tego wydechu wcale nie jest ciszej. No i w sumie dobrze. Temperatura oleju dziewiętnaście, ciśnienie cztery bary. Temperatura wody niska, także czekam do rozgrzania. Oczywiście musiał się rozpadać deszcz, także nawet jak będą jakieś wycieki, to nie zobaczę. Ale temperatura jest już całkiem spoko. osiemdziesiąt dziewięć, temperatura wody była sto. E, wentylator się włączył, także całkiem nieźle. No ale wycieków na pewno dzisiaj nie sprawdzę. Ale posłuchajcie tego. Dodge całą noc przestał w garażu. Pod spodem nie ma ani jednej plamy, pomijając te z deszczu. Płyn chłodniczy na miejscu. Wygląda na to, że udało się ogarnąć temat wycieku. Pozostało poskładać całą resztę, zderzak, maska, wzmocnienia, belki i całe mnóstwo innych pierdół. Podłączyłem lampy i prawie działają dobrze. A dlaczego prawie? Bo jak włącza się normalne światło, zaraz, zaraz, zaraz. To są światła normalne, a teraz długie, czyli coś tu nie gra. Niestety. A same lampy wyglądają tak. Jest to jakaś chińszczyzna, która średnio działa, ale może uda się to jakoś wyprostować. Zamieniłem lampy miejscami, no i ewidentnie problem jest w tej lampie, bo jak przełożyłem ją stąd tu, no to znowu był problem z tą przesłoną. Ciężko stwierdzić, o co chodzi. Jest tu pełno wtyczek. Ta wtyczka jest od właśnie tej przesłony, ale nie ma znaczenia, czy przewody są tak, czy tak. Cały czas jest, cały czas jest, e, przesłona otwarta. No i w zasadzie pomysłów już za bardzo nie mam, bo musiałbym, e, rozebrać tą lampę. Porównywałem sobie też wiązki, e, tej lampy z tą lampą. Wszystko jest, e, podłączone w zasadzie identycznie. E, tu jest główna żarówka, tu jest przesłona.
A to w zasadzie nie wiem, co to jest. Może to jest coś od ringów, ale nie od ringów. A w sumie mogę to odłączyć i zobaczyć, co się stanie. O, przesłona się wyłączyła. To ciekawe. A pytanie, czy tylko się wyłączyło na stałe, czy działa. Działa tak, jak powinno. Po odłączeniu jednej wtyczki. Yy, <laughs> pytanie, czy coś innego też nie będzie działało, jak to odłączę. Ale to już muszę wpiąć tą lampę na sto procent i zobaczyć, czy to jest rozwiązanie problemu. Ringi działają. Kierunkowskaz też działa. Czyli okazuje się, że ta wtyczka może być rozłączona i wszystko działa poprawnie. Technologia, chińska technologia. Okej. Zostało zamontować zderzak, a pod zderzakiem jest kilka elementów. Taki absorber, kierownica powietrza plus parę innych drobiazgów. Ja to wszystko składam, a ty zerknij, ile ten Dodge kosztował do tego momentu. Zakup auta wraz z transportem i cłem, cała papierologia, czyli akcyza, tłumaczenia, rejestracja, ubezpieczenie, sterta części, uszczelki, śruby, filtry, panewki, uszczelniacze, rozrząd, pierścienie, świece, oleje, części nadwozia i całe, całe mnóstwo rzeczy, szlifiernia, pełna obróbka bloku, wału, korbowodów i głowic. Całość to sześćdziesiąt jeden tysięcy. A to jeszcze i tak nie koniec kosztów. Jest dużo do zrobienia, dużo do kupienia, ale najważniejsze, Że mogę wyjechać na legalną jazdę próbną. Wszystko gotowe do jazdy próbnej. Pozostało mi jeszcze tylko sprawdzić błędy, sprawdzić i skasować i po powrocie znowu sprawdzę, wtedy będzie wiadomo, co tak naprawdę się dzieje. Więc szybka diagnoza. Ogólnie jak na razie nie ma nic poważnego. Jest jakieś kilka błędów, ale monitorowanie ciśnienia w oponach, coś w klimatyzacji, podgrzewane siedzenie, czyli ogólnie nie ma żadnych błędów na silniku i na, na ważnych elementach. Usuwam to, co mogę i ruszam. Głośno. Na pewno, nie wiem, czy to hamulce, czy jakieś łożysko, ale coś strasznie hałasuje i stuka. Także, o, nie wiem, czy to słychać, ale strasznie coś. Jakieś to, nie, to na pewno łożysko. Tak, prawe łożysko. Coś też nie tak jest z silnikiem, to znaczy, no nie wiem, jakby nie chodził na wszystkich cylindrach. O, brzmi jakby nie chodził na wszystkich cylindrach. O nie! Dobra, trzeba sprawdzić ten check engine, co to jest. Bo ewidentnie nie chodzi na wszystkich cylindrach. No i są jakieś błędy. Nie mam pojęcia, co to jest.
Jakiś kontrol, coś, kurde. Czyli mamy błąd siódmego cylindra eee, i pozycjonowania wałka. Dobra, spróbuję to usunąć. Aha, silnik nie może być, dobra. A to dziwne, bo pracowało wszystko prawidłowo. Wjeżdżałem, wyjeżdżałem z garażu, no zresztą na wolnych też pracował dobrze. A tu się pojawił jakiś błąd, mam nadzieję, że to jakaś pierdoła. Ciekawe, czy się to uda usunąć, okej. Teoretycznie się usunęło. Teraz już pracuje równo. Ła! Każde dodanie gazu to jest stawianie bokiem i to przy jakichś dwóch tysiącach. Nie wiem, czy to te opony są takie kiepskie, czy to tak pracuje. Ale jest ciężko. <laughs> Ale narwaniec! Jej! Już rozumiem, dlaczego w internecie jest tyle filmów z różnymi Mustangami i Challengerami i tym podobnymi, które z zakrętu wychodzą i ładują się prosto w rów, w słup, chodnik i ludzi. Trzeba się tutaj mieć na baczności, każde dodanie gazu to jest walka o trakcję. O kurwa! Co tu się dzieje?
Czas na małe podsumowanie. Generalnie strach wyłączyć kontrolę trakcji, bo to, co wtedy się dzieje, to jest nie do ogarnięcia. Fakt, że jest mokro, ale tak czy inaczej to auto jest po prostu tak wściekłe, że nie idzie tego ogarnąć. Nie wiem, może opony i te warunki jakby były lepsze, troszeczkę lepiej by mi się jeździ-, jeździło. Normalnie ręce, ręce mi się trzęsą. Eee, nie chcę też jakoś bardzo go w tym momencie upalać, bo no jednak świeżo po złożeniu. Natomiast no ciężko się powstrzymać. Jedyne, co mogę powiedzieć w tym momencie, nie spodziewałem się, że to jest aż tak wściekłe auto. Kończę w tym miejscu i zapraszam Was do obserwowania kanału i do oglądania następnych odcinków. A na, w następnym odcinku na pewno zadbam o stronę wizualną tego auta. Trzymajcie się.